Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, i ze mną jest...
Pan Paula, witajcie.
Tak, pan Paulina jest z nami, wow! I jak widzicie, zaczynamy z małej rury, bo nie powiedziałbym, że z grubej, ponieważ inwazja, tak? Ale że inwazja to jest dosłownie frajerzyna, to sobie zrobimy to raz, dwa, no mamy przecież koniec gry, mamy wszystko, zenity mamy wszystko. A i to dobrze, że mamy inwazję, bo oni dają multum pieniędzy, co w sumie na nas nie robi wrażenia, ale robi wrażenie na nas... Robią, dokładnie mówiąc, to robią meble, tak? Bo nie jeden, a wiele tych mebli byśmy chcieli, wszystkie najlepiej. Bo będzie z nimi jakiś powiązany potem projekt. Dobra, chodź Paulina na dół. No, kliknij nawet lusterko.
Okej?
I oceń, jak ci się podobają zmiany, bo w poprzednim odcinku robiłem tutaj remont, że tak powiem. Tak, jeżeli tak to można nazwać, to remont. Co to jest? Piracki kostur. No to rzadkie chyba, to fajnie akurat się wydropiło. W dzisiejszym odcinku będziemy robili sobie Frost Moon. Mam tutaj przygotowane sobie rzeczy, które są do tego potrzebne, żeby to w ogóle skraftować. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić. Jak oceniasz tego pixel arta?
Nie.
Fajny?
Tak, zajebisty. Slime Town. Ale fajne.
No to będzie miasteczko slime'ów, nie? To NPC-ów w ogóle nie będzie.
Przez chwilę myślałam, że to jakiś boss nas atakuje.
<laughs> I też są teleporty, chodź zobacz. Przypomnę wam też przy okazji, co tutaj mamy. Tutaj tymi switchami możesz sobie przełączyć, nie? Żeby się teleportować.
Hmm?
No kliknij na nie prawym przyciskiem. Tutaj ten szary taki kwadrat.
Nic się nie dzieje. A, tak, no to.
O. I tutaj mamy do tego.
A w drugą stronę jak mam wrócić?
No lusterkiem.
A,
Bo nie ma sensu, nie? I drugie będzie prowadziło do, tutaj nawet mam podpisane, nie? Tutaj są nawet tabliczki. Piekielny ołtarz oraz farmę drzew minerałów. Tutaj do drugiego chodź i kliknij sobie guzik, też zobaczysz, jak fajnie prowadzi. O, go też poprawiłem. Mówiłem, obiecałem, że poprawię i poprawiłem.
o,
Ale dużo drzew. Fajnie.
ale duża farma. Tutaj jeszcze brakuje.
A czy tam już nie trzeba, mamy już wszystkie rodzaje, wiesz? Po 5.
Ale fajne.
No i dobra, zanim jeszcze skraftujemy sobie, to jeszcze bardzo by mi zależy, żeby Paulina zobaczyła, jak zmieniłem wioskę na Dahalowej pustyni. Bo Paulina nie wiem, czy w ogóle widziała, czy w ogóle to domek jest, a dopiero zremontowany. Chodź tutaj, Paulina, do mnie na mapie, jak mnie widzisz. I chodź do drużyny niebieskiej.
Mm.
Okej. My sobie Frost Moon oczywiście zrobimy normalnie tutaj, w naszej bazie tymczasowej, to jest baza tymczasowa była, znaczy się, trochę nie wiem, to była, nie, że jest.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, XD.
Na lewo, niedaleko nawet spawnu bym powiedział.
Okej.
I zaraz zaczniemy, tak?
Wow, to jest ten domek?
Ta. To jest właśnie on.
O, ale fajnie. Mi się wydaje, że jakiś taki podobny widziałam.
Bo ci chyba pokazywałem na zdjęciu na pewno, jak wygląda.
Może.
I tutaj jest, patrz, most tęczą.
Mogę pokazywałeś, jak jeszcze nie był skończony.
Wiem, że na pewno pokazywałem, bo to jestem tego pewny. Chodź, tutaj jeszcze jest most tęczą i tutaj będzie świątynia świnki, awionki, tak?
Czemu?
Czyli tutaj takiej...
Mhm.
No wiadomo, no ten kto wie, to wie. Tutaj będzie. Ale to zrobimy w jakiś kiedyś, nie wiem w sumie kiedy, to się okaże.
Ale fajnie, bieganie po tęczy.
Dobra.
<chuckles> I kończę, ale to jest nawet fotki.
Wracamy na spawn.
Oh yeah. Z królową tęczy. <chuckles>
<laughs> Podoba ci się?
Tak, fajnie ci wyszło. Ja bym tak nie umiała.
Nie, no nie wyszło jakoś rewelacyjnie też, ale jest... Jest chyba po prostu dobrze. O to chodziło. Dobra.
Mi się podoba.
To ja skraftuję sobie te rzeczy, które trzeba skraftować, czyli te przywoływaczki. Tylko teraz pytanie, w czym to się kraftuje? Aha, tutaj. Ile? 3 mogę skraftować? 3. Oto mamy 3 próby. 3 noce razem z tym. Jedna noc jest obecnie i to wow, nie nam się zaczęła, więc zacznijmy od razu, jak tylko możemy, bo jest sam początek nocy. No i rozwalamy ich. Wiesz co, najlepiej będzie Zenitem. Uwierz mi, Zenit jest najlepszy, bo się samo naprowadza.
Mhm. Okej. A my właściwie bijemy, bo nie wiem.
Bijemy, mordujemy na strzała.
No właśnie, widzisz to.
Czekaj, gdzie jest ta choinka? Bo chciałbym zobaczyć tą choinkę. Pokazać widzom, jak wygląda. Chyba u ciebie, nie?
Nie wiem, ja nikogo nie mam.
Nie. Tutaj jest. Bo ona umrze za szybko. Ja jestem tego pewny, że ona... Nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, trudno. Gdzieś się pobugowała, może na dole.
Mm.
O, jest choinka. Oj, umarła od razu. No po prostu oni są łatwi. Generalnie oni zazwyczaj są ciężcy na naszym poziomie, na którym powinniśmy to robić, tak? Czyli jeszcze przed Lordem, przed wróżką, przed kultystą, przed filarami, to ogólnie nie?
O, tu jest, już umarła.
No wiem. O, Mikołaj, on pamiętam, był zawsze ciężki. Ale dodajmy, że jesteśmy na poziomie łatwym, bo to jest pierwszy kiedykolwiek w ogóle sezon z Terrarii, tak? Następny będzie na ekspres, na poziomie ekspres. Ekspres? Nie, jaki ekspresowy?
<chuckles> Ekspert,
Ekspertowy, tak. Coś jakoś się przejęzyczyłem.
ekspert.
Na ekspercie będziemy grali i to się tam będzie dopiero działo. Tutaj jest łatwo, bo poziom łatwy, nie?
Boże, ja nie będę umierać.
Na ekspercie to będzie dopiero denerwowanie się.
Ja na łatwo umierałam, a co dopiero na ekspert.
Ja tutaj chyba na żadnym bossie nie umarłem przez całą serię. Mi się wydaje, znaczy nie pamiętam przynajmniej, żebym umarł na jakimś bossie. Było coś?
No, umarłeś przez spadanie na pewno. O, jest Mikołaj.
Na czym? A, ty na śrumie mogłem umrzeć, no.
Już nie ma.
O, Krampusy.
O, choinka, ale już nie ma.
Ale ta muzyczka jest cudowna.
Dziadek do orzechów został zniszczony.
O, jest, ta najważniejsza, czyli wróżka lodowa. Czy nie wiem, jak ona się nazywa. Królowa lodu. Ona jest najbardziej istotna na tym evencie. Generalnie.
O to?
No, to coś. To co, wydropiła coś? Godnego uwagi? Chyba nie.
Tutaj jest.
Nie leć do góry, nie? Bo ona też poleci za tą do góry i to będzie trochę bez sensu. Gdzie ona jest?
Umarła?
Nie wiem, nie widzę jej.
I kolejna się zrobiła chyba.
The fuck, ona dziwnie lata.
Dwie umarły.
O jest, choinka. A, po prostu lecieć przed siebie i mordować wszystko te Yeti, to wszystko co tutaj jest. W ogóle pod odcinkiem jeszcze poprzedniejszym, który był dosłownie zbudowania tego domku na The Hollow, w komentarzach odezwała się jedna taka istotna osoba, nie? YouTuber, trochę nie mówiąc, Mangetsu się chyba nazywa. Bardzo serdecznie chciałem pozdrowić tą osobę i dziękuję za wsparcie, bo tam napisało miłe słowo. Miłe, naprawdę, bardzo dziękuję, nie?
Mhm.
No i jeszcze zapraszam was, bo tego nie zrobiłem na początku, a w sobie mogłem. Zapraszam was na mój drugi kanał, gdzie nagrywam stricte o Transformers. One wybuchają, uważaj. Na kanał Pauliny, która na przykład nagrywa Simsy, jak i również na nasz wspólny serwer Discord, gdzie zawsze jesteście informowani o nowościach oraz możecie z nami popisać, tak? Ale to szybko umiera.
O, dostałam ten. Dostałam
A generalnie powinno być ciężkie.
osiągnięcie.
Nie robiłaś nigdy Frost Moonów? Nie kojarzysz? Nie pamiętasz, że był?
Chyba nie.
O, no to robisz pierwszy raz. To dziwne, bo to jest jeden z najfajniejszych eventów. Uwielbiam czołgowego Mikołaja. <laughs> Ale królewny lodu nie lubię jakoś. Nie wiem, jak on się nazywa. Zaraz zobaczę w sumie, bo jestem ciekawy, bo nie pamiętam naprawdę. Tylko tak skojarzeniami lecę.
Królowa lodu.
Dobra, gdzie ona jest? Kursorem bym na nią.
O, dwie są tu, pomóż mi.
Tutaj, w sensie, to znaczy tutaj?
Przecież masz mnie w tym.
Zamordowała się.
No jeszcze druga. A, już umarła.
O, była! Nie zauważyłem. Tak szybko umierają.
<clears throat> Kogo ja tak obrywam?
Ciekawe jest to, że jeszcze ani jeden chyba NPC nie umarł. To jest ciekawe.
Najwyraźniej jest słaby. Owrótka przyleciała znowu.
O, jak się nazywa? Lodowa Królowa. Wow, przeczytałem. No to Królewna Lodu, no. Lodowa Królewna.
Jak dostanę od tej królowej, to ona tak jakby zwalnia.
Spowalnia chyba, nie?
To jest okropne. Nie lubię, jak ktoś mnie zwalnia.
Bo to jest taki efekt zamrożenia wtedy.
Ale kiedy latasz ufem, to tego nie odczuwasz.
Znowu to wysłana wróżka.
Bo ona jest takim głównym, wiesz, bossem tutaj. W tym evencie. Tym najcięższym.
Czy ile fal?
Ale to ciekawe, że... A nie, wydropiło jednak rzeczy. Myślałem, że ani razu się nic nie wydropiło. Żadnego bossa, bo nie zwróciłem na to uwagi.
Mhm.
Ale jaja. O, gdzie tam spierdzielasz?
Nie.
No tak ucieka.
Ona do mnie poszła.
O, trofea! Trzeba koniecznie zbierać trofea. Już mam Mikołaja. Nie Mikołaja, kurde, Mikołaja bym chciał. Choinki mam.
Ej, weź mi pomóż, że te wróżki cały czas się na mnie biorą.
Kurde, nie wziąłem krasnolów, nic, żeby na laka, nie? Nie było. Kurde, nic nie wziąłem. A, już się leczę.
A gdzie są?
Może mam w Wojdzie. Ta, jest. Hop. I hop. Dobra. Teraz będzie większe szczęście, więc powinno się więcej tych fajnych dropów respić, takie jak trofea.
I tak już długo z nimi walczymy.
No, mamy całą noc na to. Już jest 19 prawie fala, nie?
A. A ile jest ogólnie fal? Czy bez ograniczeń?
O, wydropiło mnie coś. Szczerze nie pamiętam.
Tyle, ile nocy.
O, mamy tą z niego trofeum. Nie pamiętam, ile jest fal. Z 20 może jeden? Nie wiem, ty, nie pamiętam. Dawno nie robiłem takiego fulla. To się okaże. O, kolejne z jej trofeum wypadło.
Mm.
No i daje teraz szczęście. Maksymalne. Mikołaja teraz trzeba więcej pobić.
Znowu wróżka.
Ja bym bardziej celował po Mikołaja teraz. Kurde, utknąłem. Nie wiem, gdzie ten pan Mikołaj.
Mm.
No bo chyba tego...
Nie wiem, ale bardzo dużo tych małp idzie.
Bo z Mikołaja nie mam trofeum, nie? A ty masz z niego trofeum jakiekolwiek? Jakiekolwiek z tego eventu może w sumie.
Nie wiem, nie patrzyłam. To zobaczę później.
No, pod koniec. O, jest gdzieś Mikołaj. Kurde, ale... Chyba tam u ciebie. Ta, u ciebie był.
Dwa.
Tu, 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 tu. Ale fajna muzyka, nie? Naprawdę super jest.
No, taka świąteczna.
Halo, nie to, to. O, i druga.
W sumie fajnie, że świąteczna, bo w sumie tak po prostu nie ma.
O, 20! 20 fala jest końcowa. Bo teraz mamy, patrz, na prawo nabijamy tylko punkty, nie? Mamy wszystkie fale za sobą.
Kurde.
Czy 20 jest końcowa? Teraz się będą respiły te potwory jak posrane, nie?
Ekstra. I prezenty. Te wróżki zasrane tu latają. Nie lubię.
Wiem, ciągle to morduję. Ale to dobrze się respi tak dużo tego, bo większa szansa na fajny drop.
Mhm.
A, no skończyło się akurat.
Aha. Ale jeszcze nie były zabite wszystkie. A, bo noc się skończyła. No to ja mam trofeum takie.
O! Mam! Mam! Mam wszystkie trofea. Mikołaja, choinki, są trzy.
A jakie są?
Mikołaja, choinki i tej królowej. Mam wszystkie trzy. Elegancko.
Ja mam takie,
Choinki, no.
takie i to.
Królowy, no. Też miałeś wszystkie trzy, no i super.
Jej. I mam jakieś coś.
Ej, fajny jest ten minigun, to jest jedna z moich ulubionych broni. Powiem, że jest słaba, bardzo ją lubię, bo ona naprawdę fajnie napieprza. Minigun mikołajowy, nie? Zaraz pokażę, jak strzela. Dobra, następnej nocy znowu zaczynamy.
A to?
Chociaż nie wiem, czy jest sens.
Pompowy.
No, to jest miecz, który wypada z tego choinki, nie? Nie wiem, czy jest sens robić kolejny raz, skoro mamy wszystko, co chcieliśmy, ale odcinek trwa 13 minut, więc zrobimy jeszcze raz.
A to?
Czekaj, bo polazłem. Co? To są słabe bronie, wiesz?
Potwór
Też to mam. Nie, to są słabe. To jest na nasz poziom naprawdę słabe wszystko.
A to? Co to jest? Zaprzysięgły pistolet maszynowy?
No, to jest tego Mikołaja. To jest na, wiesz, na amunicję. Musiałbyś to dokupić u tego. A, tego... Gdzie on jest zresztą?
Straszny gwizdek małego Grincha. Można założyć. Przywołuje małego Grincha.
Co?
O mój.
Masz Grincha? To się zakłada. Wiesz, tam gdzie masz tego NPC-ta, jak sobie dasz na wyposażenie.
Jest! Patrz!
Ale urocze, ej, fajne. Idealnie na święta, nie? Bo teraz akurat się wpasowuje w klimat. Nie uważasz?
Oh my God. Tak. Tylko że nie mogę zanieść.
Fajnie, fajnie.
Co to jest? Smocze jajo. Aha, tego smoka. Dobra. Walić tego smoka.
Dobra, ja tutaj muszę wszystko sobie posegregować.
Mam dużo mebli.
Czego masz dużo?
Mebli.
I to jest naprawdę istotne. Daj sobie wszystkie łączenia. Sztandary. Sztandarów mamy naprawdę też od cholery. Jest niewyobrażalna ilość tych sztandarów już. Dobra, ja zrobię cięcie, posegreguję sobie tutaj i w zasadzie widzimy się od razu na tym następnej nocy, tak? Więc no, widzimy się na kolejnym przyzwaniu tego eventu. Okej, jesteśmy. Tak, jest noc, bo no te światełka ewidentnie o tym w ogóle świadczą, tak? One się pokazują po pierwszym pokonaniu jakiegokolwiek bossa w grze. A my jesteśmy już po wszystkich, tak zaznaczmy. <laughs> Kurde.
No.
Kiedy tą serię zaczęliśmy w ogóle, nie? Ile czasu już minęło? To jest katastrofa przecież.
Tak właśnie nie wiem, po co my robimy ten event drugi raz. W sumie dla pieniędzy. Jedyny powód.
Dla pieniędzy. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Tak. <laughs> Czy coś. O, prezenty, właśnie jest event świąteczny w Terrarii. Prezenty dropią. Będzie odcinek, będziemy prezenty otwierać.
Ale poprzednio nie dropiły.
Właśnie.
Teraz dopiero chyba.
No, bo teraz dopiero są jakby święta w Terrarii.
Czemu teraz dopiero?
Nie, dropiły. Tak mi się... Aha, bo to chyba przez to, że po pokonaniu Frost Moonu odpala się ten event. Zawsze chyba tak jest. Że na przykład jak pokonasz event halloweenowy, to też się robi Halloween w Terrarii. Coś takiego było.
A, okej.
Ty, ale dużo tego często się to dropi, nie? Żeby coś. Może przez tego krasnala, którego tam daliśmy. W sumie.
W sensie te prezenty?
No.
O, ciastek szedł.
Szedł, bo już go zabiła. Brutalnie.
<laughs> Tak.
Zanurżowała.
Ej, a to? Co to było? Jakie coś tu leciało?
Co? Twój Grinch?
Nie, mój green. <laughs> A on w ogóle lata tak słodko na baloniku.
A nie pokazałem Renifera. Na odcinku nie pokazywałem. Jakiego Renifera mam.
<laughs>
Śmiesznego.
No już go ujeżdża.
<laughs> Tak. Mogę, ale co prawda wolę ujeżdżać UFO.
Ojej.
O, jest ta. Królowa lodu. No i ciastka. No i kurde, no bardzo łatwy jak na nasz poziom gry event.
Nie, ta głupia babka. Lodowa baba.
No też nie jest ciężka wcale przecież. Jakieś takie jeszcze te postawimy wartowników też w ogóle.
No wiem, ale jest to
Ej, postaw wartownika. Ten taki kryształ, który tak strzela dookoła.
<laughs>
Ten trójkąt musisz przytrzymać. Ej, nie pokazuj mi twojego lasera w trójkącie chyba, albo ty tylko klikasz pojedynczo. Jesteś? Halo?
No, czekaj, bo się zastanawiałam, która to jest broń. No to się znam.
A, no taka laska. To Terraria coś się buguje trochę.
Tak, no, tak. Łatwiutko z nim.
No łatwo, mówiłem.
O kurde, zminimalizowałem sobie grę.
Ja też sobie wcześniej zrobiłam.
Ty, teraz zobaczę w OBS, czy coś na pewno dobrze nagrywa. Nagrywa się dobrze, więc fajnie. O, prezent, bardzo chcę prezent. Pod prezenty to robię.
To muszę takie tam.
Już znam cel, po co to robię? Mimiki chyba też teraz będą prezentami. Te prezenty eksplodują faktycznie? Tak, eksplodują. Ile mam już tych, kurde, 25, dużo, jak na taki krótki okres czasu. Fajne.
Tego masz tyle?
Prezentów.
No ja mam 26.
Teraz mamy już ponad 50, kurde. O!
Chciałabym tego dostać. <laughs>
Dostałem trofeum, którego w sumie już nie potrzebuję. Ale warto mieć więcej niż jeden, zawsze wiadomo. Zrobimy sobie w bazie głównej, tam na lewo, jak jest ten właśnie taka ta dziura, tam jakby ta otchłań, taki czyściec, jak ja to nazywam. Tam będzie most, który będzie prowadził do takiego jakby laboratorium, tam będą nasze wszystkie kolekcje. Sztandarów, trofeum, masek, w sumie to też podchodzi po trofeum, nie po bossie, te maski. No i tam różne te takie stoły, że tak powiem, do kraftowania różnych rzeczy, tak? Stacje robocze, o. Ej, ta terra jest zbugowana. Czemu to wali na pół mapy, ten kryształ? O, przypadkiem kliknąłem.
Nie, ma to źle?
No i tak nie powinno być.
Ale to raczej dobrze, pomaga nam.
No niby ta, ale to trochę nie działa, <laughs> jak powinno.
No trudno.
Już mam platynę, co jest?
Kurwa, ile tych koni, kurde. <clears throat> Ja też mam.
Normalnie mamy nieskończoność pieniędzy. Znaczy mamy, bo mamy dużo farm, nie? To i tak. <laughs> To choćby z tego względu mamy nieskończoność ilość pieniędzy. Możemy mieć. Ale nawet nie musimy tego wykorzystywać, po prostu mamy ich. Od cholery.
<laughs> No jest. To już przesadnie wręcz.
No.
<coughs> Pomóż mi, kluszki nie zamroziły na zadupiu.
Ojej, biedna Paulinka. Się zamroziła.
Królowa lodu mnie porwała. Pomocy.
A no coś tam widziałem pocisk królowej lodu. Ale już chyba... Nie, jeszcze nie zdechła. A to mnie przymroziła.
Nie, kolejny się porwał.
O kurde, ale mnie przymrażają rzeczywiście. Okej, to już chyba, kurde, będzie koniec, nie? Która jest 19 fala. No to już to odczuwa się, że to jest ostatnia prawie.
To już zaraz.
Ale się naryspiło. O, drugiego renifera mam.
<clears throat>
No i kurde, zaraz...
Gówniana bluzka, nie lubię jej.
No i zaraz wszystkie będą za nami fale. No i myk. 20, ostatnia. No i elegancko. Wszystkie fale za nami. Teraz zabijać to, co nam pozostało, ta? O, trofeum wypadło. Wow, 3 naraz!
To trzy na raz.
Te królewne.
No to jak wcześniej.
O, misklik.
Teraz przyleciały do mnie te dwie, to ich nie zabiłeś.
Tutaj dwie. Ej, dużo punktów mamy, od cholery tak właściwie. Dobra, to będę miał trochę takie... O, dobra, wyszedłem trochę na pulpit. Chwilę.
Teraz sprawdź, czy się nagrywa.
Nagrywa, bo to wiesz, nic nie zrobiłem takiego. I koniec!
Uhu, udało się. Ostatnia była ta choina tu.
Wow! Ale to było mocne. 2,5 platyny, bo mam dwie platyny i 50 złota.
A ja mam...
Co jest grane?
Aha, nie.
70 platyn mam.
A ile masz prezentów?
Co? Prezentów mam 36.
Ja też!
A, ale jaja. <laughs>
Ale masz to, masz to, masz to, to, to.
No i prezenty też możesz mi dać.
O właśnie, to są skrzydła. Nie, prezenty sobie zostawię.
Prezenty można chyba nawet postawić. Można postawić jako blok normalnie.
A nie można ich użyć?
Można otwierać, no.
Czemu nie możemy ich otwierać?
No, no zróbmy to na odcinku. Nie, zabijaj go! Złoty królik!
<laughs>
Ale prawie zabijać złotego królika.
Nie mogę.
<laughs> Ale jaja by były.
A ja nie będę miała o co ci chodzi.
Ej, ale jaja, na odcinku już złoty królik się załapał, nie? Ciągle złote zwierzęta się respią. To wszystko przez to, że mamy takie szczęście z tymi figurkami. Dużo dają do szczęścia. Wszystkie bronie usuwaj, bo broni więcej nie potrzebujemy, bo już mamy nadmiar w skrzyniach.
Ja mam O, dobra.
A dla kolekcji dałem po dwa rodzaje z tych broni.
Otworzyłam wszystkie prezenty.
O, to fajnie. Są skrzydła nowe.
Znaczy, nie, teraz.
Nowe, te takie z tego, tej choinki, nie? Tego bossa. Fajnie.
Teraz masz to z prezentu, renifer, jakiś wariant, coś takiego, takie coś, to, kółeczko, ten, ciasto świąteczne, pierniczki, renifer, śnieżna kula, cukierkowy kilof,
No, co ci powypadało? Pokaż. Ale to jest beznadziejne. No, trochę tego masz. O! Okej, już wiemy, co będziemy robić na tym odcinku. Na tym odcinku robimy Boga Pochodni oraz Mroźny Legion, tak? To nas czeka w następnym odcinku.
okej? Cukierkowy hak, on jest pojedynczy.
Dobra, więc my się będziemy z wami żegnać. Aczkolwiek wiecie?
Stój, nie mam miecz! Haha!
No, cukierkowy. I jeszcze chciałem zauważyć, że w naszym zoo zwierzątek, że tak powiem, brakuje białej kaczki.
Czekaj, stój.
Totalnie nie zauważyłem tego. Ja to zrobię poza odcinkiem, właduję ją gdzieś tam gdzieś, nie wiem, gdzie się zmieści, tam ją właduję.
I masz robale, które chwyciłam.
I będziemy musieli jeszcze poszukać tych tam zwierzątek, jakich brakuje, ale się strasznie zająkałem. No bo mamy naprawdę mało tych zwierzątek, patrząc po to, ile jest zwierząt w Terrarii, nie? To co?
Ile masz platyn?
Co mam?
Ile masz w całości platyn?
Już mówiłem, 70.
Co?
No 70,5, 70 i 50 zł.
To wiesz, ile ja mam?
Nie wiem, z 20? Ile? No mów szybko.
Mało. 15.
A, <laughs> dobra, więc my się będziemy z wami żegnać.
<laughs>
Paulina trochę smutne. A dobra, nieważne.
Nie śmiej się ze mnie, nie jestem babikiem. Po prostu nie mam fałdolców.
Jesteś i nie masz ich, to prawda. Dobra.
Ale mam koty.
Więc do zobaczenia i widzimy się w następnych odcinkach.
<laughs> Oporożce.
Dajcie znać, co uważacie o tym odcinku.
Pa.
Zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję. Fajnie by było, wiadomo, dobić do 1000 subskrypcji, nie powiem. Bardzo mi zależy. W jakiejś tam przyszłości. No i widzimy się w następnym odcinku. No i cześć, no i pa pa.
Pa.